Ty po Pismo Święte też idziesz?
Tak, tak, żeby ochronić cię przed waszą szatańską siłą. I przyciąganiem mnie na...
To nie bombi do Schloss ten ciota!
Kiedy ty nakleiłeś sobie te logo Spotify'a na tył?
Ej, co?
Ty,
Aha. O. Aha.
Kurwa, nie płacili nam za to.
Dawno, ty na początku to
Pewnie ma premkę z Afryką.
Kto nie bombuje nasz Schloss ten ciota!
Uhu, lecimy!
Dobra,
Kto zostanie Albonem?
Ty, ty,
Ja T1 w sumie.
Ja, Ja,
ty, będziesz ty.
Ale ja po zewnętrzny nie chcę.
ja.
No i Albono.
O, i Albon.
Albon, kurwa.
No i Airways oczywiście pierwszy, ja pierdolę, nie mogę.
Ej, Kubens.
A ja ostatni.
Ty, no, zniosło mnie.
Jak to się stało?
Ja też ostatni.
Lagi są. Ej, gdzie my jedziemy?
Kurwa, to jest tor.
What the fuck?
Co się dzieje?
Ile osób w lewo?
Andrea, Andrea, co ty robisz?
Te, junior!
Co tam?
Kurwa, no jesteśmy ostatni, a ty mnie się jeszcze chciałeś wykoleić, no we!
Nie, to nie było nawet moim zamiarem, więc o co ty chcesz, człowieku?
Ale to wiesz, plus zawsze
Darmowe punkty, no.
To jest 4.
Dobra,
Stójcie tam, Airways.
Ale skasowałem cię.
Dobra, darmowe punkty.
Airwaves
Jaki on drift? No przecież tak się nie da jeździć, no.
Po co?
Co ma być?
Chodźmy na niewidoku.
Ja mam pewną teorię, że to nie jest tak, że Airwaves spoci, tylko jak się zaczyna wyścig, to ktoś siada za niego i on włącza mikrofon, żeby się chłop przypadkiem nie odezwał.
Kurwa,
Airways, weź się odezwij się.
Albo niech kolega się odezwie.
Jestem.
On z pilotem,
Cały czas jestem.
To jest Ken Block! Za niego idzie Ken Block.
Słuchawki bezprzewodowe pewnie w kiblu teraz siedzi, no.
No właśnie, był chyba.
On z pilotem jedzie, tam chłop siedzi mu za uchem. Prawy zaś do 4 metry.
Sharp right, sharp right!
No.
Samir, Samir, you are breaking the car, Samir.
Triple caution, Samir, triple caution.
O, Andrea ostatni.
Ty, Andrea, co jest? Airways się rozjebał?
A co to się stało?
No! Trzeci jest.
Caution, triple caution. To patera.
O, to źle, złą rzecz powiedziałeś, powiem ci.
O, Powiedział brzydkie słowo, bardzo brzydkie słowo.
Ej, nie w tą stronę.
Donda.
Łeb.
O, ja pierdolę. Nawet... Ahaha!
<laughs> Kurwa.
No i nie masz ściętego, e?
też
Czemu jesteś duchem?
No wiadomo.
Bo nie żyje.
Perzy, wziął taki nudny tor.
Nic się nie dzieje.
Co się stało? Ej, co się stało?
Nic się właśnie.
Puchar, dawaj puchar. Koziołek ma to jak ścianę i będzie ciekawie, dawaj.
Nie, nie będzie ciekawe.
Zbina.
Ja mam jeden pomysł. Ale nie wiem, czy gamblować siódme miejsce.
Nie, ścięty zakręt.
A chuj, to co to jest za gambling, jak nic nie ma do stracenia, elo.
Powiedz to.
Donda.
Kurwa.
Bardzo dobrze.
<laughs> Aj.
Haha, znowu. Nie będę ostatni.
Dobrze, dobrze, Rudy, Podlasie górą.
Nie.
Górą!
Podlasie górą.
Flasie górą.
Under górą, under górą.
Under górą.
O, jedyny w lobby.
Under mountain.
Ty, under górą, to my gramy w Grida, czy ty info na Mirażu dajesz, bo ja już nie wiem.
Jedyny. O, ej.
<laughs>
O, ej, Markowskiemu właśnie spadło z czerwonego na żółty.
No bo taki Resident Sleeper.
Nie, on pomarańczowy miał.
Pomarańczowy miał.
Po to grid.
Gdyby ktoś by mnie nie zablokował, miałbym dobrą pozycję, tak to. Jeśli z wyścigu.
Oj.
Ojoj, ty chyba pierwszy raz lobby jeden jedziesz.
Tak.
Ty chyba pierwszy raz w Grida w ogóle grasz, nie wiem.
Ty, ja już trzeci raz, trzeci dzień już.
No to prawda, Junior tu jeździ od początku.
No, właśnie.
Resident Sleeper mnie Flashback obrócili.
Weteran.
Weteran lobby 1.
Weteran.
Tak, jestem
O,
Lobby 1.
elitą. Elita.
to jest tor.
Powiem tyle. To będzie mój pierwszy i ostatni raz w elicie.
A no ta, tu odwrócony jest przecież, zapomniałem.
O, ho, ho. O nie!
No nie.
O nie! Nie! Jechałem na tym torze.
O, mój ulubiony tor, proszę państwa.
Czy to Rafonik? Czy to Rafonik?
O nie, na streamie będą teraz...
Axil.
<laughs>
O nie, to jest...
Sponsorzy będą na stream scenę z Sola wziąłem.
Jechałem ten tor.
PSG Kubens, wiecie co robić. Lecimy do przodu.
O nie. To będzie przejebane tor.
Nie no, jedzie full pizda i do przodu.
Sainz!
O, Vlad dobry start.
Ja właśnie w lat, ja nie wiem, ty 6000 obrotów na jedynce czy to?
Lat nie wystartował.
No 6.
Ty, Erys u mnie skacze w ogóle, kurwa, zamiast jechać normalnie. Podskakuje cały czas.
Nie no,
Kurwo!
No ruch.
co się tu stało?
No czemu ja znowu na ostatnie miejsce spadam?
No i Gritty ostatni.
No i kurwy.
Ale ty puchar jest.
No i macie bana z ligi, no i macie bana z
No i nara.
Macie bana.
ligi.
<laughs>
Gazi, trzeba sprawdzić, że trzeba 50% głosów administratorów, żeby kogoś zbanować. I to jest kurwa zasada.
Kurwa, znowu ostatni.
Czemu się Kubens wystraszyłeś?
Jebać administrację, sami ludzi wyjebiemy.
Ja się wystraszyłem, kurwa, ja się od ściany odbiłem, kurwa.
Chłopaki, auto mi skręca, chłopaki.
Ty no,
Ty mi też.
Coś nowego, nie znałem.
ty mi też, ty mi też.
Gridowy klasyk, tak?
No.
Nigdy nie możesz skręcać albo w lewo, albo w prawo. Zawsze tylko w jedną stronę możesz.
Jak możesz, to kurwa dziwnie się jeździ, no coś w tym jest.
No.
Vlad, nie zostawię takich pułapek, to nie Mario Kart.
No nie no, Markowski, ja pierdolę. No Marek.
Cześć, jestem Marek.
Markowski, kurwa. I banda, i jew. Lewy 3. Ścinaj.
Nie tnij.
Uważaj na chopkę.
Hopa.
Hopka.
Opa, o chuj.
Że pierwszy jadę, kurwa?
No,
Ścinaj hopę.
Uważaj, uważajcie, barierka po lewej.
zaraz nie będziesz długo pierwszy.
I po prawej też jest.
Wszędzie są barierki. Czego ty gadasz?
Guys, bo zakręty są na torze, co jest?
Właśnie.
Ej, bo inni też się ścigają, wytyfy.
XD.
Dlaczego, ej, dlaczego jest ten jest pierwszy? Co jest?
Trzeba to zmienić.
Co jest kurwa?
No bo Podlasie górą.
Ale o, Marek jest najbliżej mnie. Dobra.
O nie!
O nie! O nie! O nie! Won!
Junior nie skacze, desynchro mam.
Desynchro, desynchro.
Airways, ogólnie to ty skaczesz cały czas, więc nie wiem, czy to nie u ciebie jest.
To nie skacze ten za...
Czy to Kamil Kubów?
Pezi?
Tak? Nie, to Kacper.
No, wracaj mi tu!
Wywaliło. Mamy na niego czekać, czy startować?
A za ile
Nie wiem.
A, Startuj.
Startuj.
Ale daj mu... A, startuj.
Dobra.
Ty jak przyjdzie... Kurwa, już poproszę.
<laughs>
Rozbij się.
Do niego.
Ty idź do niego.
Rozbij
To idź do niego.
Ty piątą pozycję masz, spokojnie, ja cię nie dogonię.
To dajcie mi wygrać, będę miał najwięcej czasu.
<laughs>
O, ja już się zatrzymam.
You naughty, naughty.
Nie no, Kubens wygrywa drugi wyścig. Co to ma być?
Luz, ja się jeszcze rozwalę, nie martw się.
Aha, dobra. No to git, to nie ma tematu.
100%.
No nie, zaraz mnie doda piąty!
Eryk już tam sapie za mną.
Nie! O kurwa ode mnie!
Kurwy!
Ale tu ciężkie słowo już.
Wygałgany. Gałgany, wracać na swoją pozycję. Czyli head z tyłu.
Gałgany.
O Jezu, tu w prawo jest zakręt, to jest. Myślałem, że w lewo.
Co jest?
XD tu jest zakręt.
No, no shit, szczur.
Kurwa, ja myślałem, że my NASCAR jedziemy, sorry.
Ty tam też są zakręty.
No tak, no ale...
No kurwa!
Left. Left.
Nie, no.
Short left, short left!
Marek jedzie tak wolno, że nie wiem, kiedy skręcać.
O, siema w ogóle.
Siema.
A teraz wypierdol mnie. Wypierdolaj.
Tam się wyjebałeś.
No nie! Ale panowie, poczekajcie na mnie.
Nawet się nie dotknąłem.
Poczekacie na mnie.
Łe.
Ja ogólnie stoję na przodu do tyłem cały czas.
No, puchar ma pilota, kurwa, sobie słyszę.
Nie.
Chłopcy przyszedł.
Ken Block za niego jedzie.
A, chyba Ken Kok.
Dobra, jest. Mamy pozycję.
O, siema! Kurwa!
Ale nie mogę, ale moje auto skręca w prawo za to.
Moje też.
Ale z Worf, po jedną pozycję zyskałem.
Moje w prawo, w lewo.
Moje nad prosto skręca.
Ale poczekaj na mnie, chłopie. Bądź kumpel, później. Kurwa.
Ty, Junior, weź tam Alt F4, bo to nitro.
O, dobra, faktycznie.
Chodź.
Ej, działa, kurwa.
<laughs>
Uhuhu. Ale
Co jest? Czemu ja miałem przed chwilą 20 FPS-ów? Co jest?
Zaraz ci znowu wyjebie.
Wyłącz chroma.
Nie no, nie mam chroma nawet na kompie.
<laughs> Nie no,
Dlatego wyłącz.
To wyłącz.
Tylko Opera GX.
Tylko wyłącz, proszę, to...
O, się tłumaczysz.
Cholerne gówno. O, ostatnie wrażenie, dobra, jeszcze mam szansę. Chodź tu.
Chłopaki, rozwalajcie się.
Chodź tu. Nie zrobi ci krzywdy.
Nie.
Oh, fuck!
Taktyczne odbicie się od ściany, żeby jechać szybciej.
Max, jebać to.
Słuchaj, no... Słuchaj, powiem tak o, no ty wolno jedziesz, bo ty kurwa na Discordzie masz awatar, kurwa ze Snapchata, więc jakby no...
A jaki miałem ustawić?
Nie wiem, nawet fiuta wstawi.
Z Discorda.
Nie wiem, taki normalny.
Ja z Maniti Mati Binotto, no. Nie.
Ale od kiedyś Lusiak to jest banable na Twitchu, Rudy, powiedz mi.
Ty, już teraz to wszystko.
No tak, przepraszam. Ty niskorosły bandyto.
What the fuck?
Czemu ty mnie obrażasz?
Złodziej chromosomów, kurwa.
Czemu ty mnie obrażasz? Dlaczego mnie obrażasz?
No i banet, no i banet.
What the fuck, jakieś części lewitują w powietrzu.
A to moje chyba.
No to gratulacje, też eliminacji.
To moje chyba. No to moje chyba.
Moje.
Kurwa.
O, S?
Pierwszego na szóste,
Ej, w ogóle desynchro jest tylko za internet, czy może przez to, że mi po prostu komp laguje?
Też komp, to też może być.
To i to.
No.
A jak ma...
No chyba, że jedziesz w formułę, to na tym jak masz zajebistego kompa i internet, to i tak ci zlaguje.
A czy z internetem ciężko, bo ty nie jesteś... Czy ciebie jakbyś miał chociaż lekko wyższy pik, to by cię z boby wywaliło, więc...
No w sumie tak, no grid tak działa, że no.
Więc to musi być sama gierka.
Dobra, dobra.
Kogo wyjebał? A, Pezi poszedł już.
Wyjebałem Peziego z ligi w ogóle, niepotrzebny jest tutaj.
O!
Powtórz jeszcze raz.
Powtórz wolniej dużymi literami, bo tego nie było słychać chyba.
<laughs> Wyjebałem Peziego z ligi.
O!
Tak? Wyjebałeś mnie?
O kurwa, każdy mnie wyprzedził.
Bo... Tak.
Tak? 50% głosów w końcu potrzeba, żeby kogoś wyjebać.
No hard feelings, ale 50% to większość jednak, prawie.
I 50 głosów w tym momencie rekrutacja na administrację.
<laughs>
Ja się zgłaszam.
A bo ja szybciej, szybciej.
Ojej.
Dobra, no to co? Teraz trzeci wyścig, nie?
O nie, ale to mi się nie podoba. Mi się to nie podoba.
Trzeci wyścig.
Nie mogę, kurwa, spier...
Ej, bo jeszcze były dwa wyścigi i w obu wyścigach wszyscy dojechali. Coś jest nie tak. To
Jest, jestem
To...
jest lobby, jest
szósty.
Bo to jest powtórka lobby 2 na barażach.
lobby 1.
Chujowe to właśnie robi.
To jest lobby 2 z baraży.
Ty, w ogóle taka przepaść jest. Przepaść jest straszna, między...
Było reklamowane inaczej to robi, chłopaki.
No, to prawda, jestem zdziwiony.
Zapłaciłeś mu, zapłaciłeś, to jest...
No.
Inaczej by było mi reklamowane.
Pezi powiedział, że jak kogoś skasuje, to bana ma, więc no, ja dzisiaj jeżdżę kulturnie.
Tak? A,
Tak było.
Jak my
faktycznie, no.
O Boże, to jest
Nie no,
jedziemy tydzień trzeci, jedziemy trzeci
ten, o Jezu. O nie.
O nie!
tydzień i ty, Rudy, nikogo nie rozwaliłeś. To co ty gadasz?
Ja nikogo nie dotknąłem, kurwa.
ale zauważ, że nie może ci dać bana, bo tylko 50%, trzeba mieć większość, tak?
Ale Pezi waży 150 kilo pewnie, to kurwa większość ligi.
Gigabajtów.
Wytyfy!
What the fuck, ale obraza.
What the fuck?
Ale grubo.
O, Rudy!
Chłopaki, jak się cofię na starcie, to nitro jest.
No, kurwa.
No kur...
Co jest?
No i Max.
Gada z nie wiem skąd.
Ale kurde...
Ja już nikogo nie atakuję, bo ja za każdym razem kogoś chciałem rozjebać, to sam się rozpierdalałem, to chuj, już
Spinaczka górska? Coś? Nie.
Chciałem was wyzywać od siły napędowej roweru, ale się
jadę przez to.
No Junior!
powstrzymałem.
Dzięki.
Bra.
Spoko.
O! <laughs> Ten coś skacze u mnie no nawet.
No mówię, Airways to...
O, ja już mam po wyścigu.
Nie.
O nie, opona mi jeba, ja pierdolę! Na początku
Przepraszam. Panie Vlad, przepraszam.
Jeszcze ją mam, ale mi kurwa jebnie, bo nie ma powietrza już. Oj,
A ja już odpadam.
Puchar! Zapraszam do tańca.
Kurwa, znowu Airways w pierwsze miejsce jedzie, no.
Teraz mogę tylko kasować ludzi za
Dobra, dobra Andrea, sojusz, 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 sojusz.
Brawo, Marek, brawo, brawo, gratulacje.
Co wy robicie tutaj?
Nie zmieniaj.
O kurwa, nie tak sojusz!
O!
Ole, poszło. Ty, kto kogo, kogo?
Kto kogo?
Ja
Ja się rozrobiłem z pucharem razem.
No,
Na środku.
Airways, zamienimy się, bo ty tam na drugi dojeżdżałeś na razie, to tak żeby równo było stabilnie.
Poddymiłem, co mam powiedzieć.
Nie, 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 nie owy. Do tego wina.
No ja mówię,
Nie
Zapychę?
Airways, ale Airways już czwarty, ty Perspirant otworzył, nie? Więc spokojnie.
Maxi, bo się zbliżam do ciebie.
Chodź, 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 chodź.
No, to dziękujemy.
Łeb!
Nie, kurwa
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma.
Pamiętasz sprzed tygodnia nasz finish? No i chuj mi.
Pamiętam, nie, finish pamiętam, było całkiem fajnie. Dobra, jest git.
Let's go!
Jest forma stabilna, chujowa.
Kurwa.
No jak ja mam zielony? Przecież ja grzeczny player jestem, no.
Nie.
Kurwa.
Chłopaki,
Ty mówisz, jeżeli się nie rozpierdalał, to macie trzech od razu.
muszę powiedzieć jedno. Jebać Australię i Wyspy Pacyficzne.
Czy to proszę?
It is that.
Idisa, Idisa,
I Disa.
It is what it is.
It is what it is.
Jeszcze żółtego warninga dostałem.
Ty, Markowski jedzie dzisiaj?
Dojedzie.
Nie no, ale teraz będzie wysoko, proszę państwa.
Jedzie, jedzie. Dojechał.
To w ogóle.
No to co? No to co panowie? Żegnam się dzisiaj z elitą.
Cześć.
Lobby pierwszy. No i już się żegnasz.
No nie jesteś ostatni jeszcze.
Słuchaj.
Ale ja nie wyląduję.
Łukasz ostatni!
No kurwa, mnie rozkurwiają cały czas.
Ale tak nie może być.
Dobra, teraz Kubens.
Eo,
Teraz ja dojeżdżam pierwszy, ty drugi Kubens i napierdalamy się w ostatnim wyścigu.
Ty, w ogóle
Tak, ostatni wyścig będziemy się napierdalać.
Ej, czy kogoś wyjebało? W ogóle?
Nie, nikogo.
Nie.
Bo ja 8 osób widziałem.
A, bo jak mają tyle samo punktów, to jest sama
O Boże.
A, dobra,
pozycja.
O matko!
faktycznie, nie widziałem tego.
A wyjebać kogoś?
nie.
To jeszcze jest starszy,
Wyjebać kogoś? Właśnie.
Ale że ta plansza?
Można puchara, bo to nic nie zmieni i tak jakby.
Stawcie mnie.
Tam kogoś z tyłu. Kogoś z tyłu można. O,
No Marek, nie zmieniaj się.
To jest most pewnie? Nie, to nie most.
Nie, to
Dawaj, rudy busta, dawaj.
No, próbuję.
Łe, czekaj!
Dobra, ja to już sobie...
Nie, Vlad, proszę, no ja.
Nie!
O kurwa, proszę nie ja.
Ja jestem na drugim już.
No ma...
Nie, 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 nie.
O kurwa, nie!
Nie!
Puchar, ale ty wysokie punkty jedziesz.
Dobra, Maciek, chyba zarzucamy restart.
Ja pierdolę, będę bronił tej pozycji, lepiej nie atakować, bo zajebie.
Chyba restart.
Puchar, ale...
Adminów chce
Lecę, lecę!
Kurwa!
Kolejny!
Lecimy dur.
Nie, znowu.
Szóste miejsce, stabilna forma, jest już bagażnik się otworzył.
Kurwa jebana.
Kurwa. O nie. Dlaczego ja muszę mieć zawsze takiego pecha?
Robi się poważnie.
Frajerze.
Airways, bo ty na drugie miejsce musisz wlecieć, halo.
Zamknij ten bagażnik, o kurwa!
Dobra, Airways dostaje po cipie na razem.
O, kto tutaj?
Spinaczka górska.
No grid to sport wyczynowy. Wspinaczka górska.
Ekstremalny.
Nie wyjebmy się
Omijanie pachołków.
Omijanie pachołków.
To jest sport ekstremalny, nie żaden. Ekstremalny.
O nie, no grid się wypierdolił, miał być Airways.
Airways się skasował, co kurwa? Cię wypierdoliłem.
No ja.
No nie, siódme miejsce, tak nie może być.
Ja straciłem
Jest! Punkty! Woo, woo!
Jakbyś się puchar na zakręcie nie zatrzymał, to bym ci puścił.
Zapamiętam.
Odbijamy się, puchar.
Kolejny wyścig ostatni.
We trzy się odkujesz.
No tak.
Może jakimś cudem się utrzymam w lobby jeden.
Musisz się wpierdolić we wszystkich, jak jesteś pierwszy teraz. No.
No oczywiście, że tak zrobię.
Gdzie jest Kamul i ty?
Gdzie jest Junior?
Ostatni!
Jak pozabijasz
Junior, dojedziesz?
Tak, dojadę!
Chyba dojedzie. Oj, oj!
Dojadę, dojadę, dojadę.
Zaraz cieszyna będzie, patrzcie.
I ten samochód zawalony jest.
O, jest! Wiecie.
Przygotowany, znaczy.
Eee!
Dojechał?
Dobra, dojechałem.
No
Dojechał.
Dojechałem.
Punkt tylko, kurw.
O, to jest nie fair.
Nie wiem, który raz ja już piąty? Chyba drugi raz piąty.
I ostatni, i ostatni.
O, P6! Ja pierdolę.
Oj, nie jestem ostatni.
Gratulacje. <laughs> Przejąłem twoją...
Jeszcze jeden chyba, nie? Wyścig.
Tak.
Tak.
Przejąłem po ciebie pałeczkę.
Ale szybko, ja pierdolę, musimy chyba trochę...
Chuj szybko.
No to już będziemy mieli z bani, no.
No.
Szybciej, im szybciej, tym lepiej. Ja sobie
No i regulaminowa przerwa 5-minutowa na kasację, ale...
Będziemy mieli z bani, mam wyjebane w tą ligę.
Ja...
Ty, generalnie jakby jadę ten wyścig, jadę następny i potem już nie jadę żadnych tras, bo będę mam zajebistą liczbę odbytych wyścigów.
Jako?
669?
Co jest?
Nie,
O, nie ma mapy, nie ma mapy na tej...
Co jest?
666.
A.
Czemu dajesz ten typ editoru?
No a czemu nie, no kurwa.
Czy ja go lubię, ale...
No właśnie.
Ja, ale ty wziąłeś 5 km czy 20?
10, 10.
10.
Ja pierdolę.
20, kurwa.
To trochę pojeździmy.
Jest 10, ale jest 10, 20 i 30.
Dive leci.
Wow. O kurwa!
No, no nie wierzę.
No.
No znowu!
Zajepierdolę komuś.
To był Marek, 60.
No ty jak ty we mnie sam wjeżdżasz? No ja jadę prosto, ty wjeżdżasz.
No,
Dzięki, Pesi.
Dzięki Airways, nie zmieniaj się.
<laughs>
Ósmy, ósmy!
No, kurwa.
O kurde.
No, puchar sobie...
A najgorsze jest to, że nie mam mapy, więc nie widać co ja.
No bo nikt nie ma, nikt nie ma.
nikt nie ma mapy.
Nikt nie ma mapy, o to chodzi.
No wiem właśnie.
Bo się trasa cały czas zmienia.
Dobra, Eris, ty musisz pierwszy dojechać.
Ja mam szczytowaną mapę.
O kurwa, jaki zakręt.
Z konsolki sobie wziąłem, nie.
My sobie 2 tygodnie temu z Maćkiem ustaliliśmy, jak
Nie, ja kurwa ołówkiem mam na kartce wszystko.
<laughs>
Ja jedną ręką się ścigam, a drugą maluję trasę, żeby zapamiętać.
A trzecią walisz konia, no.
A trzecią walę konia, no.
Dobra, Vlad, jedziemy.
Dobra.
Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
To jest ostry zakręt? Nie.
O kurwa.
No Pezi, pchać się mam.
No właśnie chciałem, żebyś to zrobił.
No Rudy!
Ty.
Ale korki.
Ej, bo ja już schodzę, schodzę.
Szybciej z tą lodziarnią tam.
Ja też, ja w lewo skręcam.
Ja jadę w prawo.
Ja też.
Uwaga!
Ej,
Ja jadę w prawo.
Jezus.
Zakręt w lewo. Ja jadę w prawo.
<laughs>
Sam tego chciałem, Junior. <laughs>
O nie, kurwa, co tu się dzieje?
Łe, łe.
Pezi!
Ja właśnie dlatego nie lubię tych tras, bo tu się nic nie da przewidzieć.
Dobra.
Ty nie wiem, czy mam kapcia
No właśnie dlatego
Dobrze.
zaraz, czy kostka brukowa po prostu jest. Ole wyprzedzenie było. O!
A już jesteś za mną, bo przecież się wyjebałem, co tu się stało.
To jest taka antyspocuchowa mapa.
Tak.
No, tego na pamięć się nie wyuczysz. Chyba że powtarzalna jest.
Ale masz kambera z prawej.
O, to ja wiem. Tutaj ósmy z tryharda.
No, R jest już na pamięć pewnie.
Nie no, jestem tuż jesteśmy tuż za nim, no to nie jest
Studiujesz wszystko, tak?
No ta, ała!
źle.
Ała!
Ała. O kurwa, ściana.
No, to znowu, nie?
Ała!
Ała.
Ty, w sumie jak jest zakręt w prawo, to nie muszę analoga w ogóle ruszyć.
O, szóste.
Ej, to Airwaves, jaki będzie zakręt za 6 zakrętów, pamiętasz?
Bus, bus.
W lewo!
W lewo.
W lewo, dobra.
Nawet ja pamiętam, już.
Żeby mieć taką wiedzę, to trzeba po rosyjsku mówić, bo nie wydaje mi się, że po angielsku jest jakiś poradnik.
Cały czas w lewo idzie.
Raz, dwa.
Robimy kółka teraz, czy o co chodzi?
Tak.
Trzeci zakręt, zaraz zobaczymy. Czwarty.
I tylko ten szósty będzie kurwa w prawo.
To my owala robimy.
Patrzcie, tylko szósty będzie w prawo.
Owala robimy bez kitu. Piąty. I teraz będzie szósty. Szósty jest w lewo, co? Ej, czemu
Nie.
No co jest?
owala jedziemy?
Kurwa, cały czas w lewo, no.
Czemu jest cały czas w lewo? Ej, co jest w lewo?
A ja
Kurwa, co za scam!
Ej!
Ja się zżygam zaraz, jakaś karuzela, cały czas w lewo.
Dobra, teraz będzie ten w prawo. Ale w lewo.
O, zmieniło w końcu.
Ale w lewo.
Oj, w lewo znowu.
Samochód nie skręca w lewo. Dajcie mi kurwa 10 zakrętów w lewo, dzięki.
O, jest w prawo, jest w prawo.
W prawo. I znowu w prawo, kurwa, zaczynamy.
Teraz kółka w prawo.
Teraz ostry w prawo.
Nie, Maxi. Ja pierdolę, dzięki.
Nara.
No też.
O, dzięki za boosta.
Dobra.
Jeszcze Vlad Busta dostał, kurwa. Slipa dawaj.
O nie, kurde, za blisko.
Ała!
Ała.
No, następnym razem walimy 20 km, nie ma co.
Co? Cię chyba, nie wiem.
No przecież już się kończy, no kurwa, tak szybko.
No dobrze, kurwa.
Ale już macie zapisane trasy na piąty ten... Na piąty event, kurwa, to wy pewnie już do końca macie zapisane wszystko.
To weź. No właśnie.
No mamy wszystko zapisane. A, bo Wadol wam przesłał, tak?
Tak.
Tak, nie, bo nie.
Nie no, myśmy siedzieliśmy za dolem, jechaliśmy gridem, mówi, że inne trasy są zupełnie.
A.
Mówię, kurwa, no wczoraj wysłane czy przedwczoraj.
Pojebało mi się i wysłałem mu z piątego dnia, nie wcześniej.
No i my takie, na początku była gadka, że podobno wy tego tak do przodu nie ustalacie. I co? I nagle kurwa.
Koniec.
Jest wszystko na cały sezon ustalone. Ale można zmienić.
A, to wy już płacicie sobie. Ja myślę, że dla Airwaysa wysłaliście pewnie z jakąś
Podsłuchu.
No właśnie, Airwaves siedzi, ćwiczy.
opłatą.
On dlatego na Invisiblu siedzi cały czas, żeby nie było
<laughs>
Co?
widać.
Aha, już koniec.
Jaka mapa?
5 sekund.
Nie no, 20 km idziemy na albo 30 możemy.
No, następnym razem 20.
A nie, fajne, fajne,
Ej.
Że Pezi sobie nie wypisał
fajne, fajne.
Dobra,
Coś nowego.
wszystkiego już na następne 2
5 minut przerwy, co nie? 5
To już
lata, to
Tak,
minut przerwy.
koniec? Koniec?
tak, tak. 5 minut.
to byłoby dziwne założyć, że tak nie jest.
No.
Dobra, to super, idę srać.
Super.
Super. Bez kitu, no zazdro, zazdro.
No i zajebiście. Zazdro, kurwa.
O! Lobby 2 dojechało.
Ja cię wyrobi 5 minut.
No i tak ostatni.
A skąd wiesz to?
O punkt, o punkt!
O punkt.
Kurwa, 88 punktów, ale łatwo.
Walka o punkt, tak?
8-8, yo, to z dodatkowe punkty imo.
Jeszcze jakiś fast slapik będzie. Kurwa, można się jechać.
No i chyba 3 razy pierwszy byłeś.